Maści i kremu do suchej skóry Oeparol z olejem z nasion kwiatu wiesiołka.
Na program zaprosił sponsor. Dystrybutor leku antyseptycznego na infekcję gardła Chlorchinaldin.
Spójrz na swoją kuchnię jak na harmonijną przestrzeń, stworzoną z myślą o sobie. Gotowanie staje się chwilą medytacji. Zmywanie oczyszcza umysł, a idealna świeżość pozwala odetchnąć. Wybierz nowe sprzęty do zabudowy Whirlpool, inspirowane szóstym zmysłem.
Kup w Media Expert piekarnik parowy Whirlpool, a płytę indukcyjną Whirlpool z kodem rabatowym kupisz aż pięćdziesiąt procent taniej.
To Media Expert taniej masz.
To mój proteinowy Miller Mix? Nie, przecież widzę. Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku, mnóstwo protein. Spróbuj Miller Mix. Smak pełen mleka z nutą protein.
W Carrefourze weekend okazji zaczyna się w czwartek.
Borówki amerykańskie Carrefour osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z apką, kartą seniora Carrefour lub Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy. Paliwo na fakturę proszę. I poszła. Gdzie? Jak to gdzie? To K S. A faktura? Gdzie? W Infakcie. Zaskoczony zmianą przepisów? W Infakcie odbierasz i wystawiasz faktury K S za darmo i bez limitu. Bezpłatną pomoc otrzymasz na infolinii K S E. Infakt. Pomagamy przedsiębiorcom.
Nieważne, czy deszcz, czy upał. Nieważne, jaki jest dzień. Bez pasji nie ma piłki nożnej. Kibice w siłę, a nie bywa. Beckham, sponsor tytularny pierwszej, drugiej i trzeciej ligi piłkarskiej. Władcy Polski, wyjątkowa seria książek o dziejach naszej ojczyzny. W każdym tomie reprodukcje i mapy. Numer pierwszy Bolesław Chrobry, dziewięć dziewięćdziesiąt. Już w kioskach i na kolekcja władcy kropka p l.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku w Kauflandzie czyszczenie magazynów. Wiele super okazji. Setki artykułów przemysłowych taniej. A wiertarko wkrętarka Palmtech Performance z dwoma akumulatorami i ładowarką sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Idzie tam, gdzie wszystko mam. W Kaufland.
Codziennie stres czujesz w jelitach?
Tak.
Różne leki mogą uszkadzać twój mikrobiom. Fakt. Multilac tylko przy antybiotyku?
I.
Multilac zawiera dziewięć szczepów bakterii i prebiotyk, by szybciej regenerować mikrobiom w jelicie. Stosuj Multilac częściej, bo o mikrobiom warto dbać regularnie. A ty odzyskujesz wewnętrzną siłę.
Tak.
A przy zaburzeniach pracy jelit stosuj Multilac I B S. Z wysoką dawką maślanu sodu.
Turniej, który tempo nie spada ani na chwilę. Najlepsze reprezentacje Europy, a wśród nich nasze orły. Czas zostawić serce na parkiecie. Mistrzostwa Europy w futsalu. jedenaście spotkań na antenie T V P Sport. Wszystkie mecze na T V P Sport kropka P L.
Sportowi gladiatorzy, których areną jest basen. Niezrównany duch walki i cenny tytuł do zdobycia. Finał Mistrzostw Europy Piłkarzy Wodnych. W niedzielę dwudziesta trzydzieści na T V P Sport kropka P L i dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć w T V P Sport.
Mój sposób na zdrowie? Wigor, multiwitamina. Mam zdrowie, odporność i to to.
Wigor. Więcej, bo nawet czterdzieści pięć korzyści dla zdrowia. Wigor multiwitamina z adaptogenami, ashwagandą czy reishi.
Wigor, naprawdę warto.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. Ja działam. To jest lek dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Gdy używasz przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Gripex Hot Intense. Działam.
U nas jesień jest zawsze złota i pogodna. Czy mamy na to złoty środek? Oczywiście to złote kapsułki D-Vitum Forte K dwa, które wspomagają naszą odporność, dbają o sprawne mięśnie i mocne kości. D-Vitum Forte K dwa, nasz złoty środek na pogodną jesień.
W Carrefourze weekend okazji zaczyna się już w czwartek.
Borówki amerykańskie Carrefour osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z apką, kartą seniora Carrefour lub Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Zgaga i pieczenie nie dają ci spokoju? Weź Manti Extra. Manti Extra to innowacyjne połączenie antacydów i famotydyny o dwutorowym działaniu, które natychmiast łagodzi kwaśność w przełyku i hamuje produkcję kwasu aż do dwunastu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Manti Extra. Tej siły wymaga każda zgaga. Manti Extra. Teraz nowe, większe opakowanie. Aż dwadzieścia cztery tabletki. Trenować możesz wszędzie, bo cały świat to siłownia. Ćwicz gdzie chcesz, a wysokobiałkowy Bakoma Man zapewni Ci proteiny dla Twoich mięśni. Bakoma Man. Konkretna porcja białka. Oficjalny sponsor Runmageddonu.
To twój nowy dzienny flow, D-Vitum żelki robią show. Twoje mięśnie są w tip-topie, dalej nakłoń się na słodkie. Cieknie ślinka, taka smaczna witaminka. Będę kaszlał już z radości, bo D-Vitum wzmacnia kości. Kiedy jak suma słońca, suma dwa tysiące to nie mało. Każdy skusiłby się śmiało w pysznym smaku pomarańczy. Bum, niech ciało tańczy, tańczy. Z witaminą D wzmocnij dzień, weź odporność, pokaż mądrość, taką wielka kusicielka. W żelku D-Vitum bohaterka.